Zadanie trzydzieste czwarte. Gracz rzuca dwukrotnie symetryczną sześcienną kostką do gry i oblicza sumę liczb wyrzuconych oczek. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że suma liczb wyrzuconych oczek jest równa cztery, pięć lub sześć. Ja tutaj lubię robić mm, taką tą tabelkę, bo ona bardzo pomaga. trzy, cztery, pięć. Narysuję i zaraz będę opowiadać, co zrobiłam. Czyli jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To są możliwe liczby, jakie możemy wyrzucić na naszej kostce, no nie? I to jest pierwszy rzut, to jest drugi rzut. I liczymy sumę, czyli jeden plus jeden jest dwa. Tu jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. sześć plus jeden jest siedem. Tak to liczę, no nie? Tu są wyniki, jeszcze raz. Te na różowo to są wyniki, jakie możemy otrzymać podczas pierwszego rzutu. Tutaj wyniki, jakie możemy otrzymać podczas drugiego rzutu. I ja sumuję w tych tutaj krateczkach takich, w tych krateczkach tu, ja sumuję jeden plus jeden, tak? jeden plus dwa. Tu mam mm, cztery, pięć, sześć, siedem, czekajcie, tak, dwa plus dwa, cztery, dwa plus trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli tu będzie pięć, tu będzie sześć, tu będzie siedem, tu będzie osiem. trzy plus trzy jest sześć, cztery plus trzy jest siedem, pięć plus trzy jest osiem, sześć plus trzy jest dziewięć, pięć plus cztery jest dziewięć, tu będzie cztery plus cztery osiem, cztery plus trzy jest siedem, cztery plus pięć jest osiem, trzy plus sześć jest dziewięć, cztery plus pięć jest dziewięć. Tu mamy dziesięć, dziesięć i dziesięć, jedenaście, jedenaście i dwanaście. I teraz mm, wezmę różowy i poszukajmy liczb cztery, pięć i sześć. Dobra? cztery, pięć, sześć. Tak. pięć, sześć i sześć. Tyle ich mamy.
To teraz policzmy, ile mamy tego na różowo. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I to jest właśnie nasze zdarzenie A sprzyjające. Czyli mamy takich dwanaście możliwości. trzy, trzy, sześć, dziewięć, no dwanaście. Nigdy nie zapomniałam. Ale teraz nasza omega to się równa. Omega to są wszystkie te kratki. Czyli tu mam sześć wyników, sześć możliwości, sześć możliwości, sześć, sześć, sześć. Czyli tak naprawdę mam sześć razy sześć, bo muszę to dodać, no nie? Czyli omega to jest trzydzieści sześć, więc prawdopodobieństwo tego zdarzenia A to się równa dwanaście trzydziestych szóstych. Skracamy przez dwanaście, czyli jest to jedna trzecia. No i odpowiedź. Prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że suma liczb wyrzuconych oczek jest równa cztery lub pięć lub sześć wynosi jedna trzecia. Raz, dwa, trzy. No. Jak macie jakie pyta- jakiekolwiek pytania, piszcie.